W Warszawie Polonia i Ruch spotykają się po raz 47 w historii, a 24 na stadionie przy Konwiktorskiej. Goście w ustawieniu 4-4-2 z ofensywnymi Ćwielongiem i Zającem. Na ławce trenerskiej po raz drugi Bogusław Pietrzak. Wśród rezerwowych brakuje Sobczaka. Polonia straszy rywali siłą ataku. Od pierwszych minut Daniel Hat-trick Mąka i Filip Hat-trick Ivanovski. W rezerwie rekonwalescent Piotr Świerczewski. Spotkanie prowadzi Adam Kajzer z Rzeszowa. Oba zespoły zaczynają ostrożnie, z respektem dla rywala. Pierwsza groźna akcja gości z piątej minuty, nieznacznie myli się Ćwielong. Gospodarze odpowiadają słabym strzałem Mąki i zmarnowaną sytuacją Piechniaka. Tempo meczu dobre, ale z 5 podbramkowych jak na lekarstwo. W końcówce przypomina się Ćwielong. Wynik do przerwy 0-0. W drugiej połowie wreszcie ciekawiej pod bramką Ruchu. Ivanovski idealnie dogrywa do Młynarza, a kapitan Polonii strzela zza pola karnego. Piłka przełamuje ręce bramkarza Ruchu. Jest 54. minuta meczu. Gol wyjątkowej urody, szczególnie jak na prawego obrońcę. W 65. minucie boisko opuszcza Mąka, wchodzi Gajtkowski. Czyżby kolejny supersnajper? Mijają zaledwie 3 minuty, znów podaje Tanewski, gubią się Nykiel i Baran. Pierwszy gol Gajtka w barwach Polonii. Pilarz ma słuszne pretensje do swoich obrońców. Polonia prowadzi już 2-0. Gdy po rzucie wolnym Scherfchen marnuje jedną z nielicznych okazji dla Ruchu, goście tracą nadzieję. Dobija ich sytuacja z 85. minuty. Rajd Kozioła w polu karnym powstrzymuje Grzyb. Sędzia dyktuje jedenastkę. Początkowo do piłki podchodzi Majewski, ale ostatecznie strzela i to skutecznie Gajtkowski. Po raz pierwszy od 6 lat czarne koszule wygrywają u siebie z niebieskimi. Na kolejnego hat-tricka zabrakło czasu.
Coś tam brakowało, ale najważniejsze dobro drużyny, że wygraliśmy ten mecz. W drugiej połowie już każda z drużyn już opadała, delikatnie mówiąc, z sił. Już było coraz luźniej na boisku i wykorzystaliśmy to, strzelając bramki.
Polonia Ruch 3-0. Podopieczni Jacka Zielińskiego odpowiadają na zwycięstwo Legii w Krakowie i po 24 godzinach wracają na fotel lidera.